Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was taki odcinek rywalizacji między zdrapkami kasa a zdrapkami cash. Mamy tak, za 2 zł jedna tylko kasa wpada. Jeśli chodzi o te kasowe, to mam kasa wpada za 2 zł, za 5 zł mam przypływ kasy, też tylko jedno za 5, a za 10 mam bajeczną kasę, góra kasy. Jeśli chodzi o Neon Cash, to znaczy jeśli chodzi o te cash, to mam I Love Neon Cash, elektryzujący cash i Crystal Cash. No zobaczymy, jak się spiszą, jak się tak spisze taki miks. Mam za kwotę 10, 20, 30, 47 zł. No prawie 50. Więc wkład niemały. A zobaczymy, co się uda wygrać. Trzymajcie mocno kciuki i wpisujcie. Tutaj mam z poprzedniego odcinka syfu. Wpisujcie, kochani, w komentarzach swojego faworyta, czy wygrają zdrapki cash czy kasa. Jestem ciekawy. Dobra, zdrapka z numerem 9. Kasa wpada. Wszystkie zdrapki ja sam wybierałem, więc będzie na mnie. Kasa wpada, szukamy pliku i sejfu. Sejf nam mnoży wygraną. A mamy pik, mamy jabłko, mamy podkowę, wiśnie, dzwon, pierścionek, winogrono, korona, pomarańcza i truskawka, czyli pierwsza zdrapka jest przegrana. Idziemy do I Love Neon Cash z numerem 5. Szukamy wygrywających liczb i plików. A wygrywające liczby to 18, 7, 3 i 34. A mamy 36, 30, 16, 2, 19 obok, 35, no boki, boki, jak zawsze, 22, 8, 9 i 32. Jest kolejny pustak. No mam nadzieję, że coś wpadnie tutaj w tym miksie. Idziemy teraz elektryzujący cash z numerem 47. W bonusie szukamy żarówki, jeszcze w ogóle nie miałem. No i nie będę miał wiśnia. A tutaj szukamy wygrywających liczb. A szukamy 14, 34, 26 i 9, a mamy 21, 42, 29, 32, 36, 7, żeby katastrofy nie było, 12, 24, no musi coś wygrać, 35 i 23. No kolejny jest pustak. Może te za 10 się spiszą, zobaczymy. Mamy ostatnią za 5, a tak to nam za 10 zostają. Mamy tak przypływ kasy z numerem trzecim. Szukamy wygrywających liczb i muszelki. Muszelka nam nie mnoży, a mamy tak 16, 14, 24 i 32 takich liczb. Szukamy, a mamy. Zdrapałem kontrolną oczywiście. 19, ale nie wiem jakie są kontrolne. 25, 2, 24 mamy wygraną, super. 34, trójka nie zawodzi. 13, 31, 11, C to jest chyba zwrocik, no ale zawsze to coś. O nie, jednak mamy muszelkę, fajnie. Pod 24 jest 5 zł, a pod muszelką też 5 zł, czyli mamy dyszkę. Super. CCC. Ok, fajnie. I muszelka jest i liczba, fajnie. To co teraz? Przejdziemy sobie do góry kasy za 10. Mam z numerem 13. Szukamy wygrywających liczb. Złota, no i worka, worek na mnoży. A wygrywające liczby 22, 15, 29, 21 i 36. A mamy 32, 28, 19, 37, 47, 43, no nie mam takich wysokich, 42, 12, 44, 16, oczywiście boki muszą być, 34, 14, 35, 48, 38 i ostatni rząd 31, 11, 27, 46 i 23. No niestety nie ma. Zobaczymy sobie na wszelki wypadek kontrolne. V, V, U, dobra, jest pusto. Przejdziemy sobie do Crystal Cash, a na końcu zostawimy tą najnowszą bajeczną kasę. Crystal Cash mam z numerem 7. Tutaj szukamy też wygrywających liczb, szukamy pliku i szukamy dolara i dolar nam mnoży wygraną. Jeszcze nie miałem dolara. O, tutaj już jest gorsza warstwa. A szukamy 32, 21, 16, 39 i 23. A mamy teraz się tutaj dobić. 28, 24, obok 19, 18, 34, 1, 17, 7, 40, 27, no na razie nic. Drapiemy dalej, 29, 6, 37, 14, 33, 36, nic nie pasuje, 5, nie mam takich niskich, 31, 11 i ostatnia szansa 22. Niestety nie mamy. Sprawdzimy kontrolne na wszelki wypadek. Gdzie te kontrolne? R, M, H, dobra, są różne. I ostatnia szansa, żeby podreperować trochę ten wynik. Bajeczna kasa z numerem 17. I tak, i szukamy tutaj worka i takiej skrzyni. Skrzynia nam mnoży wygraną z numerem 17. Wygrywające liczby 6, 8, 40, 3 i 4. No takie niziutkie, niziutkie. A mamy, o, zdrapałem kontrolną, 13, 16, po kontrolnej poszło. Mamy worek, super, ja już wiem, co to jest za wygrana. 5, 32, no zepsułem zabawę. 2, 22, 38, 35, 23, ale jest na pomnożenie. 19, 1, 17, 9, 29, 27, 21, 25, 39 i 7. No zaskoczenia nie było, jest dyszka pod workiem, mamy AA, wszystko się zgadza, czyli co, tutaj mamy dyszkę. W przypływie kasy jest dyszka, czyli 20 zł, wkład był 47, czyli 27 na minusie, ale fajnie, że coś wpadło. Będę mnożył te 20 zł. Nic, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się zdrowo, cieplutko. Cześć.